Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy 1 stycznia 2023 roku. Rozpoczynamy nowy rok. Jesteśmy o rok starsi, zapewne niektórzy są bardzo ciekawi, jaki to rok będzie. Zaczął się dosyć mocno wybuchowy. Mam tutaj na myśli petardy i też napoje <laughs> wyskokowe, ale również słyszałam za oknem, że jeździło dosyć dużo służb na sygnale, więc zaczął się rok mocno no, wybuchowo dosłownie. Nie wiem, co tam się działo w mieście. W każdym razie jest to rok pod władaniem Marsa. Mars to jest bóg wojny, co nie oznacza, że będzie wojna u nas. Nie chcę tutaj nikogo straszyć, tak? Zresztą ja uważam, że wojny u nas nie będzie, jednakże możemy mocno odczuwać skutki wojny, która toczy się poza granicami naszego kraju. Kochani, dzisiaj będę drapać. Oczywiście życzę wszystkim moim widzom wszystkiego co najlepsze, tak jak mówiłam w starym jeszcze roczku, żebyście byli pełni nadziei i wiary, że może być dobrze w takim sensie, żeby <clears throat> też dbać o siebie, tak? I o swoje takie najbliższe otoczenie. Oczywiście nie mam tutaj myśli, żeby <laughs> zapominać o innych, ale chodzi o to, że pamiętajcie, że to nasze najbliższe otoczenie jest, no, to jest nasze życie, tak? I możemy stworzyć no, takie dobre warunki dla siebie, tak? Zresztą, no cóż, jak coś się dzieje, no wróćmy do tej wojny. Jak jest wojna, to szczególnie po czasie, tak, jak już trwa troszeczkę i ludzie się jakby przyzwyczajają do pewnych warunków, okazuje się, że zaczyna się toczyć u cywilów normalne życie, tak, czyli jest również radość, tak, są spotkania, są wesela, narodzą się dzieci, także to nie jest tak, że oczywiście to jest jeden z najgorszych chyba stanów, jaki może spotkać człowieka, ale w każdej sytuacji można znaleźć radość. Pamiętajcie, kochani, oczywiście jeszcze raz uważam, żeby tutaj nikogo nie straszyć, bo tak zaczęłam jakoś <laughs> wojennie, ale jestem pełna wiary, że wojny u nas nie będzie.
Natomiast no, może być gorąco, tak, pod różnymi względami. Zresztą ostatnie 2 lata powinny nas przyzwyczaić do zmian. Kochani, dzisiaj drapię miks zdrapek za 40 zł i mam tutaj kasa wpada 2 sztuki, owocowa eksplozja 2 sztuki, różowy diament i Big Love to jest za 5 zł zdrapki i za 10 Deluxe 7 oraz tutaj mamy bajeczną kasę. Ok. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym roku. Ostatni draping, który był rok temu, czyli dokładnie dzień temu, <laughs> czyli wczoraj. Czy przedwczoraj? No wczoraj, przedwczoraj. No okazał się klapą, więc zobaczymy, może nowy rok zacznę lepiej. Kasa wpada. Szukam tutaj pliku lub sejfu. Wezmę jakieś tutaj jabłko, gwiazdka, truskawka, pik, pomarańcza i serce. Zdrapka pusta. Jabłko, ananas, cytryna, pik, gwiazda, wiśnie, arbuz, korona, pomarańcza i plik, czyli jest wygrana i mam 2 złote. A tu jest kot. Dobrze, teraz sobie wezmę owocówkę. Ładny <clears throat> kolor, chociaż ten kolor ostatnio też był jakiś ładny kolor i a za to wygrana była nieładna. To znaczy nie było jej w ogóle. Szukam sobie tutaj truskawki i arbuza. Od razu bym jadła te owoce, słuchajcie. To jest nie fair, żeby drapać owocową w środku zimy. Szczególnie jeśli chodzi o owoce sezonowe, które uwielbiam po prostu. Najbardziej lubię owoce sezonowe nasze.
Najbardziej lubię polskie owoce. Cytryna. Jabłko i wiśnia. Figa. To jest borówka. I pomarańcza. Melon był. I tutaj mamy brzoskwinie oraz ananas. Będzie wygrana. Tu jest linia. I jedna linia jest. 3 zeta. D i D. A kodzik mamy tutaj. I teraz mam linię. Czy szczęśliwe zaraz się okaże. Słońce, Biedronka.
Śliwka i arbuz. Tu są kości i tęcza. Nie widzę. Kwiatek i złoto. Banan i wiśnie. Krab był. Wiśnie. Banan był. Słońce było. <clears throat> Banan i wiśnie. Niestety, jeszcze sprawdzam, nie ma linii, nie widzę linii. I Q. S i Q. Pika nie ma, serca nie ma, sakwy nie ma, serce truskawka, serce księżyc, pik, księżyc, pik. Sakwa, pusto. Oj, teraz drapka, która wymaga drapania ostrego. Różowy diament. Szukam 20, 29, 4 i 21. A mam 33, 28, 6, 34, 2, R się zdrapało, 22, 23, 27, 19, I 26. Zdrapka jest pusta. Big Love. O, i to jest drapanie. Szukam 14, 23, 32 i 17. Mam 22, 19, 15, 26, 34, 25, 24, 27, 16 i 33. Deluxe 7. Szukam siódemki. Szybko się drapie tą zdrapkę. Ale coś ona jest pechowa dla mnie. Chyba raz wydrapałam tylko coś w niej. Niestety pusto. O Jezu, ten nowy rok to kiepsko rozpoczynam. <clears throat> Ale bajeczna kasa, w tobie jest nadzieja. <clears throat> Szukam 33, 2, 37, 15 i 21. A mam 19, 34, 4, 32, 24, 17, 3, 18, 14, 9, 36, 7, 1, 31, 8, 39, 5, 29, 27 i 22. GP. No kochani, niestety nowy rok rozpoczynam tak, jak skończyłam stary. Czyli dużą ilością pustych zdrapek.
Bo raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I oczywiście te największe są puste, a dzisiaj wygrywają maluchy, to znaczy tu są zwroty. Tu mam 3, tu mam 2, to jest 5 zł, a wkład jest 40 zł, czyli big minus 35 zł. Kochani, zawsze mówię, jak na początku źle, to na końcu dobrze, no ale to jest trochę długo, prawda? <laughs> Bo musiałabym czekać 365 dni. Powiedzmy, że początek, nie, to jest koniec tygodnia. <laughs> No dobra, początek miesiąca, jak będzie. Początek miesiąca zły, to koniec będzie <laughs> dobry. Tego się trzymajmy. No jestem naprawdę niepocieszona. Zresztą ostatnio jest kiepska passa u mnie, kiepska passa finansowa. W zdrapkach nie wygląda to dobrze. No cóż, kochani, wszystkiego najlepszego jeszcze na nowy rok. <laughs> Tak jak mówiłam, trzeba wierzyć w to, że jest dobrze, a przede wszystkim w to, że sobie sami to dobro umiemy stworzyć, czego Wam i sobie serdecznie życzę. Pozdrawiam Was. Zachęcam do subskrypcji kanału i do łapek w górę. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Pa!